Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skinsa. No i dzisiaj, jak widzicie, kończy się event. Dzisiejszego dnia, jak to nagrywam, no i pewnie wrzucę dzisiejszego dnia. E, dzisiejszego dnia kończy się event SafeCrackers. Mam nadzieję, że evencik się wam podobał. Za niedługo pe-, pewnie będzie kolejny, także przygotujcie się. No i co, zanim przejdziemy, standardowo klikamy ten plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie, e, dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy oraz inne. Jak wpłacacie jeszcze, to dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać. No i wykorzystajcie je do końca tego eventu, bo inaczej wam te tokeny przepadną. E, Daily Case, sto dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzyneczka, no i na samym dole social case, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. E, widziałem w komentarzach, że chciał zobaczyć chłopak jakiś, co jeszcze jest w giveaway. Coś takiego jest w giveaway, ale nie przejmujcie się, spokojnie, jeszcze będą giveawaye. Jeszcze jeden jakby się zakończył, byłoby super. Taki za dwie dychy tutaj byłoby super. Albo za dychę. To wtedy wlecą giveaway. No i co? Ostatni raz te skrzynki weźmy. Pod lupę. Zobaczymy, czy coś jeszcze nam poleci. Eee, Hot, Hot Goods Case. Na Jesterze, wiadomo, Marble do trafienia. Oczywiście wszystkie filmy macie na moim kanale. Możecie zobaczyć, jak mi szło z tymi skrzynkami wszystkimi. No i w końcu, w końcu trafiliśmy dwie stówy w plery. O, dobra, już się odkuliśmy. <laughs> dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty. Także wow. No teraz to pięknie dał. Dobra, lecimy z kolejną skrzynką, jako jest Nightopsik. No tutaj Bayonecik Night, boom. Motoglovesy. O, ja psi, tak blisko. Sypnij mi tego bayoneta. O, właśnie. Siadło. W końcu. Jeszcze raz mi daj. Albo te motoglovesy. O, Night. Let's go. No Night tutaj był do cholery. Print Stream, dobrze, tysiąc czterysta. Trochę jesteśmy w plery. Ostatni raz. No Nightopsik teraz nam nie dał. Mastermind. Deagle Blaze, Night Stripe, Black Tie. Spróbujmy. O wow! Ostatni raz. Uuu, Ra, Blazik. Dobra, chyba przejdziemy na skrzynki.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Case Battle, ze względu na to, że chciałbym... Sorry. Mało spałem. Yy, chciałem te wszystkie skrzynki sobie odpalić. Gdzieś tutaj Night Opsik jest. Cztery Night Opsiki. Na Jesterze, bo czemu by nie? Mm. Lootbag. Trzy takie. No i Golden Vault. Dopakujemy Golden Vaultem i damy na shirt. Ze względu na to, że no może coś fajnego poleci. Może poleci ten Gungnir. Wymarzony. O, lecymy. Botros. I oby syp. Proszę, oby syp. No nie za bardzo. Początek. A to, to jest ta naj, najmniejsza skrzyneczka. No, oby dalej nam siadło. Proszę, żeby dalej siadło pięknie. W ogóle nazwa U S P A dwadzieścia siedem. Bruh. Skin do U S P A, który nazywa się dwadzieścia siedem. Nie wiem, co ten... Co twórca musiał mieć we łbie, żeby nazwać skin do U S P A dwadzieścia siedem. Ooo. Black Tie. Na, o, dwa razy Night Trap. Pięknie. Minimal Wear. Hyper Beast. osiem stów, dobra. No i tutaj Battle Starek, Victoria. O. Gold Brick. Wildfire'ka. Oj, to jest to! To tego właśnie oczekiwałem.
No. Huntsman. Szafirek. Mua. La. Kolejny szafirek. Let's go. osiemnaście klocków. Pięknie. To co? Wyrzucimy to, przypompujemy. Mm, tego wyrzucimy, tego wyrzucimy. Dodamy jeszcze jednego. I shirt na dwóch. Let's go. No. Początek średniawy. Masterpiece, bumka. Dobrze. No i teraz tutaj Noxy za trzy tysiące czterysta. Dobrze. Fejdzik i Huntsman. Let's go. Prince. Let's go, bruh. Jeszcze jeden Huntsman, daj. Daj jeszcze jednego Huntsmana. O ja pi- <laughs> Let's go, tu jest dwadzieścia pięć. No. I taki profit to ja lubię. Taki profit to ja lubię. Także co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Korzystajcie z eventu, póki jeszcze jest. A jak nie skorzystacie, no to czekajcie na następny. Także co? Wbijajcie w giveawaye z moim kodzikiem ASAX. I co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Ja się z wami żegnam. Na razie.